Moi drodzy, nasz cel to 200 tysięcy do końca roku. Jesteście nowi? Zostawcie subskrypcję razem z dzwoneczkiem. Pomóżcie mi osiągnąć cel i pokażmy siłę polskiego fandomu Miraculous. Cześć, z tej strony Olchus. Witam was w kolejnym materiale, który wchodzi w skład naszego nowego hashtagu Droga do sezonu czwartego. Dzisiaj bierzemy pod lupę najnowszy odcinek Startrain, który miał swoją premierę paręnaście godzin temu na Family Channel. Część fandomu na niego czekała, bo jakby nie patrzeć, emisja była przekładana wielokrotnie, no i sam fakt, że był to odcinek 13 według kodu produkcyjnego, więc wypadałoby go wyemitować. Odcinków do końca sezonu już tak naprawdę niewiele, ale wszystko się udało i odcinek został wyemitowany. Pozwolę sobie przedstawić wam najważniejsze, myślę, wydarzenia, które miały miejsce w tym odcinku, ale zanim sobie do nich przejdziemy, chciałbym pokrótce przedstawić wam główny motyw tego odcinka. Jest to wyjazd klasowy do Londynu. Dowiadujemy się tego z początku odcinka, gdzie Marinette jest u mistrza Fu, oddając mu Miraculum Lisa po jednej z akcji. Jak się okazało, mistrz Fu podarował jej Miraculum Konia, czyli okulary, dzięki którym będzie mogła w każdej chwili teleportować się do Paryża wtedy, kiedy władca ciem mógłby zaatakować. Nie chciała zostawiać czarnego kota samego, a jak wiemy, ciąży na niej wielka odpowiedzialność. Z dalszego przebiegu wiemy, że pierwszą ofiarą miał być tata Sabriny, ale jak wiecie, nic z tego, bo tytułowym złoczyńcą jest Startrain, czyli mama Maxa, która pragnie zostać astronautą. Ogólnie rzecz biorąc, cała akcja dzieje się w pociągu i chyba teraz dobrym momentem będzie przejść do pierwszego ważnego wydarzenia, które miało miejsce w tym właśnie odcinku. Gdzieś na początku odcinka, gdzie nasi bohaterowie jadą sobie spokojnie do Londynu, Marinette w pewnym momencie zasypia. Alia to doskonale wykorzystała, ponieważ poprosiła Adriena, by ten usiadł obok Marinette, by ta mogła sobie usiąść obok swojego chłopaka. No, wiadomo dlaczego. Dziewczyna miała naprawdę dobre przeczucie, bo to, co się teraz stało, no, zaskoczenie. Marinette podczas tu niczego kompletnie nieświadoma oparła się o samego Adriena. I co było najlepsze, to zachowanie samego blondyna, który uśmiechnął się z tego powodu i po prostu zrobił to samo, jak na przyjaciela przystało. No i co? Zasnęli. Oczywiście wszystkie dziewczyny były w niebo wzięte, uśmiech na twarzy i tak dalej, i tak dalej. No prawie wszystkie, bo już Lila chciała startować i wszystko zepsuć, ale jak się okazało, nic z tego, Alia była na straży. I co moim zdaniem było dziwne, to to, że w pewnym momencie, gdy Marinette otworzyła oczy, zauważyła, że opiera się o Adriena i tylko uśmiechnęła się. No, moi drodzy, spodziewałem się, że coś albo podskoczy, albo będzie się jąkać, czy coś w tym stylu, ale jak widać nie zrobiła tego, tak jakby nic się nie stało. Może była w szoku, może jej się to śniło, nie mam tego pojęcia, w każdym razie naprawdę bardzo fajnie się to oglądało. Ich zachowanie było takim zachowaniem spokojnym, płynnym, tak jakby byli prawdziwą parą. Nie uważacie?
Tutaj mamy bardzo fajną sytuację, która dotyczy samej mocy Władcy Ciem, a raczej jej ograniczeń. Akuma, która miała dopaść tatę Sabriny, wleciała do jej walizki i sam Władca Ciem nie wiedział, gdzie jest jego Akuma. Tak naprawdę Władca Ciem nie wiedział, gdzie jest jego Akuma. Patrząc na jego zachowanie w odcinku, widać było, że był dość poirytowany. Tak jakby stracił coś bardzo ważnego. Jak się okazało, jego zasięg odnośnie kontrolowania Akum jest ograniczony i prawdopodobnie jest to tylko Paryż bądź też okolice. W późniejszym etapie odcinka jest scena, w której Gabriel wraz z Natalie dowiadują się, że ich Akuma dryfuje po przestrzeni kosmicznej, a raczej ich złoczyńca. To było naprawdę śmieszne. Na początku pamiętała się po całym pociągu, strasząc ludzi, co sami przerażeni mówili bądź wspominali, że byli kiedyś zainfekowani, a później ona sama dopadła mamę Maxa, która biedna czekała na długo wyczekiwaną wiadomość odnośnie zostania astronautą. No, w każdym razie muszę wam przyznać, że naprawdę ciekawy motyw, na pewno to jest jakaś wskazówka odnośnie mocy Władcy Ciem i zapewne można byłoby to ograniczenie jakoś wykorzystać w walce przeciwko niemu. Jak myślicie? Ja myślę, że jak najbardziej, ale problemem jest to, że trzeba byłoby do tego dojść. Taka sytuacja musiałaby mieć ponownie miejsce i to z takim przebiegiem wydarzeń, że nasi bohaterowie skumaliby, co jest nie tak. Jak myślicie? W odcinku nie dostaliśmy żadnych nowych przemian bohaterów odnośnie ich nowych mocy, które pozwoliłyby im latać i oddychać w przestrzeni kosmicznej, no bo jakby nie patrzeć, cała akcja rozgrywała się w pociągu, a nie na zewnątrz, więc stawiałbym na to, że albo z tego zrezygnowano całkowicie i taka moc w ogóle się nie pojawi w serialu, albo zostawili ją na inny odcinek. W każdym razie jedna teoria mi wam sprawdziła się. Debiut Pegaza. Jak na początku odcinka Marinette dostaje Miraculum Konia, to już wiedziałem, że w tym odcinku zadebiutuje Max w postaci Pegaza. Fakt, dostał on mało czasu antenowego, ale zawsze coś. A jak debiut, to i transformacja, którą teraz widzicie na ekranie, mi się ona bardzo podoba, naprawdę, nie wiem jak wam, taki taniec robota. Wyglądu wam nie będę opisywał, bo to już robiłem w innym materiale, ale muszę to przyznać, wygląda on naprawdę dobrze. Mógłbym się nawet pokusić o to, że jest to najlepszy design bohatera ze wszystkich, jakie mogliśmy uświadczyć w serialu. A wy jak uważacie? Moi drodzy, finalnie odcinek nie był ani dobry, ani zły, chociaż spodziewałem się czegoś lepszego, tak szczerze. Spodziewałem się też lepszej animacji, która no nie stała tutaj na najwyższym poziomie, no ze względu na to też, że go parę razy przekładali i sam fakt, że pojawił się motyw przestrzeni kosmicznej, który był fajnym motywem, bo to nowość w serialu i jednak odejście od takiego schematu, który pojawiał się chyba w każdym odcinku, czyli walka w Paryżu i tak cały czas. Chyba każdy dostał coś też w sumie dla siebie. Fani Adrienette dostali przytulaska, fani Pegaza dostali debiut Pegaza i fani Władcy Ciem ograniczenie mocy, jeśli chodzi o Władcę Ciem, no i dryfującą Akumę po przestrzeni kosmicznej.
No, ciekawe. W każdym razie można powiedzieć, że ten odcinek jest taki filerowy i jeśli chodzi o Kwami Buster, to spodziewałbym się też coś w tym stylu. Jedynie zbliżający się odcinek Fizz, którego premiera jest już dzisiaj, moi drodzy, o godzinie 23:30. Wbijajcie na moją grupę, tam będzie link do transmisji. Zaoferuję coś więcej niż te dwa, ale to się jeszcze zobaczy już dzisiaj. Dajcie znać, co myślicie o odcinku i przedstawcie swoje teorie, a przypnę wam serducha i zostawcie subskrypcję, jak jeszcze tego nie zrobiliście. Pomóżcie mi osiągnąć cel do końca roku. 200 tysięcy subskrypcji. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Bye bye.